O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie.
czternastego listopada w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela odbył się charytatywny koncert patriotyczny pod wymownym tytułem W listopadowej zadumie.
O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota.
W wykonaniu przepięknych polskich pieśni oraz wierszy wzięli udział Karolina Dubaniewicz, Joanna Zaniewicz, Bogdan Kuźmiuk, Zbigniew Lesień, Tadeusz Melon, Jerzy Ostrowski i Krzysztof Szczotka, a także Ryszard Nowaczewski, który jednocześnie poprowadził koncert.
Maszerują strzelcy, maszerują.
Honorowy patronat nad wydarzeniem artystycznym objął burmistrz Józefowa Stanisław Kruszewski, a gościnna postawa proboszcza parafii księdza Marka Sędka pozwoliła na organizację przedsięwzięcia w tak dostojnym miejscu. Charakter koncertu oraz poziom wykonawczy skłoniły zgromadzonych licznie słuchaczy do wymownego gestu.
Bardzo się cieszę i było to dla mnie ogromnym zaszczytem i w tym miejscu chciałbym podziękować moim przyjaciołom, artystom scen warszawskich, którzy w tym koncercie dla naszego miasta wystąpili charytatywnie. Poza tym ogromnie się cieszę, to dla mnie ogromna radość, że w tym koncercie jak nigdy dotąd było tak dużo młodzieży szkół józefowskich i za to chciałbym podziękować zarówno młodzieży, gimnazjum, szkoły numer jeden i dwa, jak również dyrekcjom tych szkół.
Ktokolwiek jesteś bez ojczyzny, wstąp tu, gdzie czekam po kryjomu. W ugornej pustce jałowizny będziemy razem nie mieć domu. Kto się zapatrzył w tamte strony, gdzie dotąd niebo nocą ciemną od łuny drży nieugaszonej, niech w noc tę głębiej idzie ze mną. Komu się śnią włóczone kości przez psy na polach, gdzie rozpaczą brzozy odarte jeszcze płaczą, niech mi to wyzna w samotności. Bo z mgieł jesiennych przez ścierniska, w badylach perzu, kłębach pnączy, szept jakiś z trudem się przeciska i w samo serce w krew się sączy.
Bo nie ma ziemi wybieranej, jest tylko ziemia przeznaczona. Ze wszystkich bogactw cztery ściany, z całego świata tamta strona.